Na aukcji trzydziestej dziewiątej będziemy mieć przyjemność oferować pokaźną kolekcję medali Polski. I tutaj oczywiście pozycja Jan trzeci Sobieski, medal Świętej Ligi z tysiąc sześćset osiemdziesiątego czwartego roku, wybity w srebrze. Jest to ogromna rzadkość, natomiast tutaj warto zobaczyć na filmie, jak prezentuje się relief takiego medalu, ponieważ to jest właśnie niesamowite. Zobaczcie tutaj Poniatowski i cała elita, e, Europy. Można powiedzieć, że sobie leży, śpi sobie na tym medalu. On wystaje ponad prawie pół centymetra, a nawet do centymetra w pewnych miejscach i to wszystko tutaj wysoko w trzy D wygląda niesamowicie. Medal w ogóle bardzo ciekawy, bardzo rzadki. My mieliśmy go tylko raz w ofercie na chyba pierwszej albo drugiej aukcji Pawła, e, Niemczyka. Od tamtej pory nigdy nie pojawił się w ofercie, abyśmy mogli go kupić i szczególnie w takim pięknym stanie zachowania, ponieważ tutaj widać najdrobniejsze szczegóły, to wszystko podkreślone wiekową, ciemną patyną. Jest naprawdę bardzo rzadki medal i oczywiście pokaźny. Zobaczcie, jakich to jest rozmiarów. Medal oczywiście wykonany w Austrii przez nieznanego medaliera dla upamiętnienia stworzenia Ligi Antytureckiej w tysiąc sześćset osiemdziesiątym czwartym roku. Jest to niezwykle rzadka pozycja, więc my serdecznie zapraszamy dwudziestego czwartego do dwudziestego siódmego czerwca na licytację tego medalu. Na pewno będzie to ozdobą prywatnej kolekcji albo publicznej, ponieważ takich medali dzisiaj brakuje i w muzeach, i w prywatnych kolekcjach. Cena startowa to piętnaście tysięcy złotych, a licytacja na żywo już dwudziestego czwartego czerwca, więc ja serdecznie polecam, bo takie pozycje pojawiają się niezmiernie rzadkie, rzadko i na pewno będą ozdobą każdej kolekcji. Do zobaczenia na aukcja monet kropka p l. Dziękuję.